Nie wiem, co to jest.
Co?
To. Tu.
No ale mów, jak tam było, gdzie ty byłeś cały czas?
Na izbie byłem tylko 48. No i był, wiesz, już wcześniej, nie? Tylko że to od Mariusza.
A skąd masz taką bluzę tylko?
On idzie, no ten, Friedrich, nie?
Jakiego Mariusza?
On idzie do pudła. Idzie do pudła.
Kiedy? Razem z tobą czy osobno?
Aha.
Dlaczego?
Się kurwa, ty. Powiem ci, że cieszę.
Dlaczego idzie do pudła?
No, sam odpierdolił to. To, żebym ja wiedział, to wiesz, jakby było. Kurwa, on by też mądry. Kurwa jebany. To wiesz, jutro już idzie. Po południu.
Idzie na smutną?
Ta.
Za co?
Ale nie wiem, na rok idzie.
Ale za co?
Nie wiem, z artykułu tam trzeciego paragrafu 50 ileś coś. Ale nie wiem, co to za paragraf. Za bardzo. Nie wiem, co to za paragraf. To jest 53, to nie wiem. To co? Chora?
Nie.
Chora.
No? Nie. No teraz na dział to jest sama co? Dobra. No dobra, to jest. Nie, tam się nie będę ganiał po wieczorem, co to, a to jeszcze nie trzeba. Znaczy jeszcze nie jest tak źle. Dobra, na razie. No i co?
No, nie wiem, to... Najbardziej mnie to wkurwia, żeby mi zajebali komórkę. Kurwa, ty mordę pierdolony cwele. Ja tyle tyrałem, kurwa, za damski chuj. Chuj mi nie wypłacił, kurwa, żadnych pieniędzy. Kurwa też nie.
Kurwa, komu ty chcesz to mówić, kurwa, co ty?
Mówię ci poważnie.
Ta, nic ci nie dał.
Nic mi nie dał, nawet grosza.
No tak, co tam chuj, pierdolić, nikt ci w to nie uwierzy, kurwa, i nie kłam, kurwa.
No kłamę.
Jak Irek cię zobaczy, to ci tak wpierdoli, że zobaczysz, ej. Kłamiesz jak chuj.
Ma być kurator.
Każdy, kurwa, co robi, kurwa, wypłatę ma, ten...
Przecież kurator wie.
Że co?
No, że mi nie wypłaci.
Tak.
Z jakiej racji ma mnie wypłacić, jak kurwa ty kupiłem komórkę? No?
Ta komórka była kupiona.
No to ile ona kosztowała? 400 zł? Pojebało?
300.
300 ten kurwa rupieć.
300.
300 to taki byś miał, ej. To ty nikt w to nie uwierzy. Ty takie bajki byś Irkowi puszcza, to od razu masz pizdę taką, że chuj.
Poważnie ci mówię. Ja to się nie boję, kurwa, Irka. I tak już w pierdol dostanę i tak. Nowy kurator ma przyjść dziś, jutro, pojutrze.
Ma być pod rząd od razu, tak?
Tam, nie wiem czemu. W razie czego to...
To co?
W razie czego to przecież kurwa... Robotę mam nagraną, kurwa. Tam za torami.
U kogo?
U Poli.
I co tam jest?
Mam jutro
I co tam jest?
pogadać. To jest te budynki się stawia, takie domki.
Drewniane?
Tak.
No to wiem, na Kleciej.
Mhm.
No i co tam byś robił?
No budynki stawiał. 5 zł od godziny. To już wolę 5 zł mieć niż kurwa tych zapierdolę za 30 zł. Przez cały dzień, a teraz mi kurwa 50 policzył. 12 godzin pierdolony. Miałem 15 zł. Po ile musiałem jebać?
No gdzie masz ognicho?
Nie wiem, chyba złoty kurwa 10. Ej. Chujowi. To mnie wkurwiło, wiesz? To mnie za bardzo wkurwiło i zrezygnowałem.
No gdzie są te zapałki do chuja?
No nie wiem, no przecież były.
No.
Wiesz, jak mam tyrać za kurwa tych 15 zł, to ja go pierdolę sam dół. Zrezygnowałem wtedy. Bo za 15 to jeszcze sam idzie kurwa do roboty. A ja chłopaków spotkałem z tego. No. Z Cyprysowej. Mówi, co tam Tofik do mnie? W jedzonku? Jakoś tak. Ja w porządku. Jakoś leci. A czemu odeszłeś? Ja bo nie dałem rady sobie. Za bardzo mnie dojeżdżali już. No wiesz, tak specjalnie powiedziałem, bo...
A gdzie ty kurwa masz skarpetki ty? Ja pierdolę. Gnój jak chuj.
Nie.
To ty się nie myłeś, kurwa, ile czasu jej?
Wczoraj się myłem.
No gdzie, kurwa?
Wczoraj się myłem tam u nich.
No kurwa, u nich widzę właśnie po łapach, ty. Ja pierdolę, ty jesteś, ja pierdolę, gnój jak chuj. Chwilę skończy tej.
Policja przyjechała. Ja mówię do nich. No ja i tak samobójstwo popełnię i co? Ja kurwa na... No kochano jak mówi. Najpierw na izbę, a później na kochaną. W porządku wszystko.
Co, badanie ci robili?
Tak. Ale ja się nie przejmowałem tym za bardzo. Oj. No przejąłem się tym.
To ile w domu cię nie było?
3 tygodnie.
<laughs> Ja pierdolę.
I to dobre.
3 tygodnie. Nieźle.
Nie mogę tego kurwa. Tego nie mogę doprowadzić.
Ja pierdolę, ty.
Jakbym poszedł do roboty, wiesz? Co?
Ale masz szramę, ja pierdolę, ty.
Szrama jak chuj. Widziałeś?
Skarpetki masz najlepsze, kurwa, ej.
Ale szrama mnie kurwa, wiesz?
I to już zostanie ci.
Nie mogę. Mogę tego kurwa przywołać. Udzik dzwonił. Ostatnio mnie spotkali. Nie wiem. Nie wiem. Ale 2 dni temu. Spotkali mnie. Ja, Wertes. A, ja z Wertesem za budką spałem.
Z którą budką?
Ja za budką spałem. Później podobno podszedł. Powiedział wypierdalaj. Do niego.
Do kogo?
Do Wertesa.
No i co?
Wertes wypierdolił. Przyjechała policja. Ta sama. Później do domu przyjechali. W korbę dostałem.
Do ciebie?
Tak, znaczy na początku padaczkę dostałem taką.
To kiedy? Ale to gdzie, kiedy ty do domu wróciłeś?
Tu mnie coś złapało.
Kiedy ty do domu wróciłeś?
Tu mnie złapało.
Kiedy do domu wróciłeś?
To dwa dni temu wróciłem, a później wiesz, jak mnie złapało, to...
I kto cię widział w domu?
No to, znaczy ani tam jest. Bo ja upadłem tak na podłogę centralnie.
A trzeźwy byłeś?
Upadłem. Upadłem centralnie od razu. Tylko że głową pierdolłem. I nagle kurwa zacząłem się znienacka bić kurwa w te. Pamiętam, że biłem się tak kurwa po klatce. I później już nie pamiętam. Dalej. Nie wiem, co się stało.
Później pamiętam policję. Weszła do domu, a ja do nich mówię, ja nigdzie z panami nie jadę. I kurwa chciałem oknem, nie? Ale jeden mnie złapał, pierdolony.
A która to godzina była?
A nie wiem, jeśli... No wiem, że mam na izbie 16 coś.
To która to była, jak oni cię wzięli?
No, 15 coś.
Kiedy to było?
Ale ci powiem.
To było wczoraj w niedzielę?
A nie wiem, kiedy mnie oni chuje zabrali nawet.
Ty, no dzisiaj jest 7. To jest to?
Tak, mam wszystkie papiery, kurwa, w tej izbie jebane.
Zakład Justycji opiekuńczy. Gdzie oni cię wzięli? Na Kilińskiego, tak?
Ta, Zielińskiego pierdolony.
5 maja, to był kurwa, to było w sobotę. To było w sobotę.
O.
O 16.
O. Trzymali mnie pedały pierdolone. Bo kopałem w klapę.
A kiedy wyszedłeś z izby?
A nie wiem nawet. Wyszedłem z izby chyba z...
1,28 promila, ty.
Przecież nie byłem. Nie byłem bardzo pijany. Bo wypiłem tylko tym szamakiem, kurwa, połówkę i jedno piwo. Z tym Wertesem, nie? On się nazywa szamak.
Kto?
No ten Wertes. To jest szamak.
Trzymaj to.
A co dalej, kurwa, to...
No to był 5 maj, czy to była kurwa sobota?
W sobotę mnie zabrali, w niedzielę, ta.
Ale z domu cię wzięli? Łódź, kurwa, 16:15. Coś tam, coś tam, Stachura.
Przecież nie miałem, kurwa, dużo ich. On powiedział mi, że mam 1,8 ej, promila.
A skąd cię wzięli?
A nie.
Z domu?
Ta, w domu,
A kto ci powiedział, że w domu masz, w domu w stanie nietrzeźwym?
bo...
I rodzina swoim zachowaniem stwierdziła zagrożenie dla życia i zdrowia własnego i ich osób. Ty jesteś psychol, kurwa, ty wyszedłeś na psychola jest.
O.
Nawet do pudła się nie nadajesz. Bluza jedna, buty jedne, koszula, spodnie.
No oni mnie tak wrzucili, kurwa, tylko bluzę mi zajebali.
Ja pierdolę, ty.
Tylko bluzę mi zajebali, pedały pierdolone. A i pasek. Ale zapomnieli o sznurówkach. Ja mówię, tak, sznurówki miałem, kurwa, przy sobie.
Sznurówki ci dali?
Trzeźwości, awanturowanie się z rodziną swoim zachowaniem stwarza zagrożenie dla życia i zdrowia własnego i innych osób. To jesteś psychol, kurwa. Wszedłeś na denata, kurwa, no. Ja pierdolę.
No i izba podobno jest darmowa, to.
To te papiery są, kurwa, już do kochanówka idziesz.
Aj pierdolę sam dupę, kurwa.
Nawet do Dębicy nawet ci nie wezmą z powrotem.
Aj pierdolę sam dupę. Podobno kurator nawet wie o tym.